Cześć, witajcie. Krawędź dachu gotowa. Czas zabrać się za instalację rynny aluminiowej. Cały wybrany zestaw zakupiłem w sklepie internetowym, gdzie zakupiłem dwa czterometrowe odcinki rynny. Były dostępne odcinki trzy i czterometrowe. Ja zdecydowałem się na cztery metry ze względu na to, że cała długość krawędzi dachu to około sześć sześćdziesiąt metra. A przy zakupach powyżej pewnej ceny dostawa była w gratisie. Tu, jak widzicie, na sucho sobie wymierzam elementy rynny, żeby osiągnąć pożądany przeze mnie wymiar. W niektórych miejscach docinam, żeby elementy ładnie się zgrały ze sobą. Moduły zamierzam połączyć przy pomocy silikonu. Podobno ten silikon jest właśnie do takich zastosowań. Połączenie biegnie w kierunku spływu, który sobie założyłem, a woda plus grawitacja da już sobie radę. Miejsca łączenia zacisnąłem ściskiem ze względu na naprężenia elementów nachodzących na siebie. Czas na zamknięcie rynny. Wymiar sześć sześćdziesiąt, także zabieram się za docięcie na założony przeze mnie wymiar. Także tutaj już sobie zaznaczyłem mniej więcej do przycięcia. A potem będzie się kombinować, tylko niech silikon przeschnie. Krawędzie cięcia delikatnie ścieram papierem ściernym. Jako że pracuję sam, to przygotowałem sobie specjalne prowizoryczne wsporniki, które utrzymają mi całą rynnę. Spadek, który założyłem, to około jeden centymetr na metr. Oprócz klejenia na silikon, co może, co być może nie jest najlepszym rozwiązaniem, postanowiłem nawiercić miejsca łączenia i połączyć przy pomocy nitów. Także nawierciłem pierwszy nit, nie poszedł zbyt ładnie ze względu na to, że otwór pod nit był trochę za duży, ale następne poszły już całkiem składnie.
Czas na końcówkę i spływ rynny. Przez naprężenia zamknięcia rynny miały tendencję do uciekania z założonego miejsca. Pierwszy nit po działaniach ze złą średnicą w nitownicy był za bardzo wyrylany, także trzeba było odciąć szlifierką kątową. Te same czynności na następnym odcinku rynny, tylko że tym razem poszło już ładnie i sprawnie. Zawsze warto posiadać na stanie nitownice i nity różnego typu do jakichś nieprzewidzianych prac jak ta. Unikniemy w takiej sytuacji niepotrzebnych wizyt w sklepie. Czas na wstępne zainstalowanie rynny. Bez zbędnego namysłu zabrałem się za mocowanie rynny. Spadek i odpływ zro- zrobiłem przy granicy działki, a kiedyś w przyszłości planuję tam mauser do kolekcjonowania wody. Jako że jest to rynna aluminiowa, nie było zbyt trudnym przewiercić się tylko przy pomocy wkręta. Jako że dużo prac, które robię, są wykonywane przeze mnie po raz pierwszy, wolę sobie sprawdzić na sucho, a w tym wypadku na mokro, czy efekt mnie zadowoli. Woda ładnie zeszła.
Także czas zamocować resztę uchwytów. Uchwyty zamocowałem co około dziewięćdziesiąt centymetrów do jednego metra. Z reguły wychodziło to, żeby uchwyt był połączony z legarem poprzecznym. Dwa kawałki deski, żeby mógł puścić sznurek z prawej i z lewej krawędzi dachu. Ma to na celu uzyskanie prostej linii pod okap, który zamierzam zainstalować. Ze starej rynny wykonałem sobie blaszki blokujące, następnie przybite przeze mnie pod łuk sznurka. Postanowiłem też zamontować specjalne aluminiowe osłony. Mają one na celu zabezpieczenie rynny przed zbieraniem się w niej liści i różnego rodzaju nieczystości. Robię to teraz, gdyż potem po zainstalowaniu okapu może to być utru- trochę utrudnione. Miejsca łączenia osłon dociąłem, żeby ładnie wchodziły jedna w drugą.
Także no prawie zrobione. Za mało kupiłem tych. O, się rozpadło. Właśnie. O, to trzeba. Czas zabrać się za okap. Użyłem okapów cynkowych, które używa się do instalacji tradycyjnych w tej okolicy rynien nantyjskich.
Blaszki przytrzymują okap z jednej strony, natomiast na krawędzi przybiję gwoździami. Nie ma to znaczenia, że dziurawię okap, potem miejsca, gdzie są gwoździe, będą przykryte rolką papy. Zaokrąglenie najlepiej sobie przyciąć piłką do metalu. Zagięcia blachy mają uniemożliwić przeciekanie wody pod okapy.
Jako że jak mówiłem, to moja pierwsza rynna alu instalowana przeze mnie, napiszcie w komentarzach, co wy zrobilibyście lepiej. To by było na tyle. Ja was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.